W dzisiejszym odcinku zeszliśmy pod ziemię i znaleźliśmy pierwsze zwierzę na serwerze ANARCHIA S M P.
Siema, siemaneczko, widzowie, to już jest drugi odcinek z po prostu ANARCHII S M P. No widziałem, że wam po prostu tamten odcinek wam przypadł do gustu. trzydzieści wyświetleń, na pierwszy odcinek to jest chyba całkiem dobrze. No to co, dzisiaj po prostu będziemy dalej gdzieś lecieć. Po prostu gdzieś sobie popłyniemy, bo no jesteśmy po prostu dalej na ziemi. A i może ktoś mi powiedzieć, jeżeli mam, patrzcie, mam di-, render distance, na przykład ustaję sześćdziesiąt cztery, to się tak nie zmienia, jakby tak samo jest. A to tylko na online, nie wiem dlaczego. Się nie rozumiem tego. Dobra. To co, lecimy, gdzie my gdzieś lecimy. Czekajcie, w tamtą stronę. Na pewno? Tak, nie. Ta, no w tą stronę. Chyba. Nie, tak, pamiętam, w tą stronę. Oh my god. Popełnił samobójstwo. Nie no, super. Dobra, ja sobie gdzieś lecę, więc jakby no nie będę wam przeszkadzał. Co to jest? A ktoś tam chyba bazę budował. Nie będę przeszkadzał wam, po prostu, no, płyniemy gdzieś. Dobra, widzowie, doszłem gdzieś do takiej wyspy i jestem na kratkach, y, pięć tysięcy, no to cztery tysiące kratek przeżyłem. No nic się nie działo, więc po prostu nic nie pokazywałem. Coś jest pod tymi płytkami, czy... A, nic tu nie ma, dobra. No, nic nie ma. Myślałem, że ktoś trapa jakoś zrobił przed T N T, ale pewnie no raczej mi by się na przykład nie chciało takiego czegoś robić. I ten odcinek raczej będzie krótszy od tamtego. I pewnie ktoś dawać Kuba, ale dlaczego? W sumie nie, w sumie tamten był krótki. Bo ja tam z dwudziestu czterech minut zrobiłem tak czternaście przy montażu. Wiecie, trochę powycinałem i ten tak jest. Lecimy. To jakiś lawa kaścik. Trochę... Ale jakby jesteśmy już na takim terenie, gdzie jest m-, dużo mniej grifów. Mamy pochodnie, dobra. Bo ja mam pochodnie ogólnie. Zapomniałem w ogóle, że mam pochodnie. Schodzimy do jaskini, trzeba jakieś rzeczy nakopać. Po prostu nic nie mamy. Jakiś węgiel albo żelazo. Takie rzeczy trzeba ten. Dobra. Schodzimy, schodzimy ostrożnie. Okej. Mm-hmm. A piszcie na-, w, napiszcie w komentarzu, czy chcecie timelapsy, czy cięcia. Mm, ogólnie timelapsy fajnie wyglądają, ale cięcia są chyba lepsze, bo jakby, no wiecie, ten film też tak dynamiczniejszy się trochę staje. No A widzowie, to co zauważyłem, to za każdy wykopany blok dostaję jakby expa. To na plusik, na plusik ogólnie. Widzicie, dostaję expa za każdy blok wykopany. Dobra widzowie, nie kopałem jakoś dużo, bo nakopałem tylko stack i piętnaście i z tego trzynasty poziom mam. No, to nie jest nieźle, bo coraz jest dobrze, ten trzynasty poziom. Zawsze coś da, ale no. Chyba git na razie. Czekajcie. Pokopię się tym, bo ogólnie to, to mi się, ten blok mi się do niczego nie przyda. Raczej. Raczej mi się nie przyda, bo w ogóle nie wiem co za blok ogólnie. Ja nie jestem obczajony teraz w Minecrafcie. Ja ogólnie w Minecrafta, tak żeby grać więcej, to grałem właśnie w wersji, nie wiem, jeden dwadzieścia albo jeden piętnaście jeszcze, nie pamiętam. Czyli zaczynałem od wersji jeden trzynaście, chyba tak, albo dwanaście grać. Więc wiecie, to też, no. Ja to biorę. Aha, nie, nie wiem. A tak, bo to jest chyba, no, chyba tymi nożycami trzeba. No widzowie, zgubiłem się, więc będę po prostu kopał e, po prostu tunel taki do góry. Dobra widzowie, prawie zgin-, prawie bym się ten... Nie, da, nie, nie, nie. To jest bajorko lawy. Bo nie mogę postawić bloku, okej. Mam jakieś drewno. Mhm, to jest ta lawa. No dobra. Czekajcie, stąd bym się... No po prostu się będę podsadzał i tyle. No, no, co innego mam robić? No. Jesteśmy teraz na pod ziemią dużo nawet. Oh my god, dobra, lecimy. Lecimy dalej. Lecimy dalej, a dzisiaj tak trochę bez życia gadam, nie wiem dlaczego. No w sumie chory jestem. Pewnie dlatego. <laughs> Dobra. O, o, o. O, dobra, mamy. Czekajcie, miniaturkę sobie zrobię szybko. Znaczy, wstęp do filmiku, który pewnie będziecie widzieć. Dobra, mamy zrobione. <laughs> Jakby taki wstęp to... Naj, najlepiej się sprzedają właśnie takie na YouTubie takie proste wstępy. Nic więcej, po prostu, nie wiem, zbliżenie na coś i tyle. Dobra. Węgiel mamy, dobra, jest good, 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 good. Dobra, let's go. Ej, ile tego węgla jest? Aż tak dużo. Aż tak dużo. Nie dużo go jest ogólnie. Strasznie dużo go jest. No, to dobrze dla mnie, ale tyle dużo. X D.
No i kopiemy dalej. Znaczy, no, budujemy i kopiemy. Szybko. dziewiętnasty poziom ogólnie mamy, to naprawdę dobrze już jest. Nie, myślałem, że się wykopujemy już, a to... Mm. Czekaj, czego by tu użyć? Ta. Andezytu używamy. Widzowie, jesteśmy na powierzchni. A nie, jeszcze, czekaj, jeszcze, jeszcze. I... Jesteśmy na powierzchni. Ej, pierwsze! A dajcie mi to. Ej, ja chcę to wziąć. Da, mamy. Patrzcie, co znalazłem. Pierwsze świnie, pierwsze zwierzęta. Pierwsze zwierzęta, co jest? Dobra, bierzemy to. Oczywiście, że bierzemy. Kolejne. Tu jakieś... Aha! Pewnie ktoś jakąś farmę miał. Tak obstawiam. Bo strasznie dużo drewna tu jest, jakby... Jakby ktoś to, nie wiem, spalił albo, <laughs> albo po prostu ktoś sobie budował drewnem, żeby jak najbardziej zagrifować to wszystko. Ale nie wiem, ale... Nie, wygląda, jakby ktoś tu miał bazę, bo chyba zwierząt. Chyba zwierząt to trzeba jakby jajka zwierząt wydrobić z jakichś skrzynek albo kupić, nie wiem. Ale po prostu ktoś użył jakby ukośnik kit. To jest zestaw... A zestaw Discord. Znaczy dostęp do używania ukośnik nagroda. I postępny... Aha, dobra. Ukośnik nagroda. Dobra, mamy coś takiego. Mamy książkę. Dostęp do kit Discord odebrana. N D... Nie, dobra, nie chce mi się. Anarchia. Mm-mm. E, kit. Odbiorę z tego normalnego, wiecie. Bo zawsze mamy jedzenie. I... No. Zawsze mamy jedzenie i nowy kilof. No więc to jest... To... No i dobra, zostałem to już. Wiecie, na plu... O, świnka, świnka, świnka. Świnka, świnka. Oj, tu zrobimy kolejny wstęp taki do filmu. Czekajcie, tak z daleka. Dobra. Ma... Aha. Ja tak... Ja myślałem, że on coś zrobi. Coś wybuchnie, a tu... Dobra. Będziemy se... W tym odcinku... Ej, ta, dobra, dawajcie. W tym odcinku zaczynamy robić bazę może. Gdzie jest ta świnka?
Mamy. Nie, ja tu nie idę. Ja tu nie idę. Ej, ale szkoda, że takie jakby pogrifowane to wszystko. Jakby trzeba naprawdę daleko odejść, żeby nie było pogrifowanych rzeczy. Po prostu... No... Tyle. Widzowie, znaleźliśmy dżunglę. No mamy dżunglę, więc jakby... Mamy drewno. Bo ja, niech, oni nie poskowywali tych drzew do końca. Ej, ogólnie jak będziemy, jak wbijemy tysiąc subskrypcji, to mogę wa-, dla was robić vlogi ogólnie, albo takie, nie wiem, budujemy komputer za stówę. <laughs> Zuży, no, nie wiem, byle co. Jakbyście dali jakiś fajny pomysł, to ja bym mógł zrobić na tysiąc subskrypcji. Bo ogólnie zast-, zastanawiam się mocno, jaki by można było specjal zrobić. Dla walki stu widzów w klatkach. <laughs> Albo te, ej, takie te, jak mogliście widzieć na YouTubie gdzieś, i tacy youtuberzy nagrywają jakby takie areny wielkie, jakby masz taki, jakby masz po prostu mapę świata, masz zmodowaną, na przykład, nie wiem, e, są prehistoryczna mapa, taka jakby, ze, ze zwierzętami pre-, prehistorycznymi, jakby na przykład masz stu widzów, oni, o Boże, oni mogą robić jakieś swoje na przykład, yy, no po prostu mogą się teamować, robić swoje, s-, co jest, o Boże, to mnie zlogowało, X D, swoje jakby sekcje, znaczy, no wiecie, wszyscy jakby mogą swoje drużyny robić i jakby walczą swoje bazy i takie coś by mogło być hit. Więc wiecie co robić, zostawiajcie sub-, subskrypcję, a zrobimy takie coś. Mam cztery piece, nie wiem po co mam tyle piecy. A jemy. Ej, zmarnowałem to w sumie. Mogłem sobie później to zjeść. Uhuhu. No jest dwa pie-, jeszcze pewnie jest cztery pięka zetnie. A nie. Dobra, crafting. Cześć, mam trzy. Nie. Muszę przepalić. Na szybko się przepalaj. Ja w tym momencie chyba... Czekajcie. Kratki. pięć tysięcy. Mamy dwa. Jeszcze jedno. Dawaj, dawaj szybko. Dobra. Mamy i robimy siekierę.
No i, no i klasa. No i proszę bardzo. No i ta sikiera jest dużo lepsza. Co trochę tego zetnę, wiecie, o co chodzi. No bo jakby lepiej mieć tego drewna na zapas, bo jakby, no wiecie, tutaj jest wszystko zgrifowane, a znalazłem dosłownie pierwsze drzewa teraz. Takie całe drzewa. Czekajcie, zobaczę coś. osiemnaście minut. Jeszcze myślę, że z dwie minutki będzie trwał ten filmik. Czy u mnie to jest osiemnaście, u mnie pewnie będzie z dwadzieścia pięć, z dwadzieścia minut trwał. U was pewnie będzie trwał z trzynaście czternaście minut, więc no wiecie, o co mi chodzi. Oh my god. Oh my god, ile drewna. Czyli bo ja się nie wiem, czy ja się nie cofam. Cofam się. Nie, nie byłem tutaj. Jest woda. No dobra, to ja już poza odcinkiem, widzowie. Gdzieś dalej popłynę. I pewnie tak pojutrze spodziewajcie się odcinka. No to co? Cześć, siemanko. Ja się z wami żegnam. Zostawiajcie subskrypcję, łapki w górę. Cześć.